Cześć, z tej strony Mikołaj. Tym razem mam dla Was film, który powstał na bazie tego, co czytałem w Waszych komentarzach pod innymi filmami. Widziałem, że była dosyć duża rozmowa na temat ogumienia do MTB, tego jakie opony się nadają, jakie się nie nadają, co jest fajne, co jest niefajne i tak dalej. I powiem Wam jedno. Uniwersalna opona, czy też idealna, dobra opona do MTB nie istnieje. Mowa tu oczywiście o segmencie opon do XC i maratonu. I w tym materiale postanowiłem, że opowiem Wam nieco więcej o oponach, po to, żebyście, myślę, że zrozumieli albo poznali pewnego rodzaju szczegóły, które pomogą Wam dobrze wybrać opony dla siebie, bo dobre opony do XC oczywiście istnieją, tylko że dla jednego jedna opona będzie ok, a dla innego będzie do bani i o tym wszystkim trzeba wiedzieć, trzeba to rozumieć, bo w tym temacie nie ma rozwiązań uniwersalnych, tylko po prostu są rozwiązania dobre, ale indywidualnie. Na początek powiedzmy sobie, co to jest dobra opona. Dobra opona to jest opona dopasowana do konkretnego przypadku i do konkretnej osoby. I teraz bardzo ważne jest to, żeby to rozumieć, że dla jednej osoby, która waży 60 kg i ma powiedzmy delikatny styl jazdy, mega lekka opona z super cienką ścianką będzie idealna, a dla mnie, kiedy ja ważę 90 kg, ona będzie po prostu za miękka i mi na takiej oponie się będzie jeździło fatalnie, bo ona będzie zbyt plastyczna, zbyt elastyczna, będzie się zbyt wyginała, nie będzie mi pozwalała na danie niskiego ciśnienia. Dlatego słuchajcie, to jest mega ważne, że tutaj nie ma uniwersalnych odpowiedzi, że ta opona jest dobra, więc każdy ją kupuje, bo ona jest dobra do XC, jest super i w ogóle nie. Tutaj tak zupełnie nie jest. Trzeba takie tematy rozpatrywać bardzo indywidualnie, dlatego że opony czy opona musi być dopasowana do wagi użytkownika, do jego stylu jazdy, do nawierzchni, po której się porusza, do tego, jaka pogoda panuje na trasie. A może mówimy o wyścigu typu maraton, gdzie czasami jest bardzo dużo odcinków szutrowych i asfaltowych, trochę singli, albo jest zmienna nawierzchnia, część jest mokra, część jest sucha i tam tak naprawdę ciężko sobie odpowiedzieć, co wybrać, bo na każdym z tych fragmentów będziemy gdzieś tam tracili, a gdzieś zyskiwali i to jest bardzo ważne, żeby właśnie szukając opon dla siebie, myśleć o tym, gdzie jeździmy. Czy to są Beskidy, które są bardzo kamieniste i tak zwane, ja to mówię, kapciogenne, że tam bardzo łatwo jest złapać kapcia. Czy to są jakieś wielkopolskie maratony, gdzie są generalnie nawierzchnia suche, a nawet jak są mokre, to jest tam dużo piachu, dużo jakiejś ściółki, która nie jest mocno błotnista. Czy to są podłoża gliniaste, gdzie tylko trochę deszczu sprawia, że jest mega ślisko. Nie mówmy tutaj ogólnikowo, nie traktujmy tematu wyborów opon, że powiedzmy, no na przykład Aspen, na tym jeździ Nino Schurter, właściwie wszędzie, no to jest świetna, idealna opona, uniwersalna na każdy typ tras, bo oczywiście może dla niego tak jest, ale dla wielu z Was ten Aspen będzie do bani i o tym trzeba właśnie pamiętać, że po prostu tutaj nie ma uniwersalnych wyborów.
I tak naprawdę drugi temat to trzeba to rozumieć, że wybierając opony zawsze idziemy na jakiś kompromis. To znaczy my musimy wyważyć ten wybór pomiędzy dobrą przyczepnością albo kiepską przyczepnością, między szybkością i wtedy kiepską przyczepnością najczęściej, albo wolniejszą oponą, wolniejszym toczeniem, ale dobrą przyczepnością. Czyli ważymy właśnie między przyczepnością a szybkością. Tak samo jeżeli chodzi o dynamikę przyspieszania i odporność na przebicia. Powiedzmy super lekka opona będzie dynamicznie przyspieszała, będzie się łatwo rozpędzała, bo waży niewiele, no ale będzie też miała super cienką ściankę, ściankę niczym papier, tak zwaną szmacianą ściankę, jak to mówimy, i wtedy będzie bardzo podatna na rozcięcia i na złapanie kapcia. I tak samo dalej można by patrzeć. Tematy elastyczności opony i jej amortyzacji. Powiedzmy, że opona, która nie ma żadnej wkładki antyprzebiciowej gdzieś tam na ściance bocznej, no to ona jest bardzo elastyczna i się fajnie układa do terenu i dobrze amortyzuje, a opona, która ma już wstawioną jakąś ściankę, powiedzmy tutaj jest na przykład taka jakaś wkładka cienka, bo cienka, ale jest, już nieco gorzej będzie się układała do terenu, nieco gorzej będzie się wklejała w jakieś nierówności terenu, nieco gorzej będzie amortyzowała. No i tak samo jeszcze jest temat odporności na defekty, tak? Opona, która nie ma żadnej wkładki antyprzebiciowej, łatwo się przebija, łatwo się rozcina, a opona, która ma wkładkę, jest dużo bardziej wytrzymała. Także zwróćcie uwagę, że tutaj ktoś powie na przykład, to są przykłady w ogóle z komentarzy, że opona w najlżejszej wersji jest super lekka, super szybka i wszędzie mi się jeździ idealnie, ale gwarantuję, że gdybym ja te opony wziął na trasę jakąś taką trudną, kamienistą, to ja bym zaraz ścianki po prostu poprzecinał i skończyłbym z defektami pewnie obu kół, rozciętymi oponami i to trochę bez sensu, tak? Na pewnego rodzaju trasy są potrzebne opony cięższe, opony z grubszymi ściankami, opony z jakimiś wkładkami antyprzebiciowymi, a na inne trasy można się pokusić o wybranie opony, która jest super lekka i bardzo ważne jest, żeby to rozumieć, że my musimy zawsze wyważyć po prostu między tymi plusami lekkiej, szybkiej, dynamicznej opony, a tymi tematami właśnie odporności, przyczepności, które mają modele bardziej agresywne i najczęściej modele też cięższe. I to jest bardzo ważne, żeby teraz właśnie o tym pamiętać, że ciężka osoba nie może mieć zbyt lekkiej opony, a lekka nie musi mieć bardzo ciężkiej, bo ta lekka opona jej wystarczy. I tak samo z trasami, jeżeli głównie jeździcie po jakichś terenach, wiecie, pagórkowatych, z łagodnym podłożem, ewentualnie korzenie, brak kamieni, też opona lekka wystarczy, która jest cienka i mało odporna na przebicie, a kiedy tam się pojawiają kamienie, które są w górach normą, no to musi być coś, co ma ściankę wzmocnioną. Ale o tym nie będę mówił teraz dokładnie, bo myślę, że najfajniej będzie, jak przejdę przez poszczególne zagadnienia, poszczególne jakby elementy budowy opony, poszczególne tematy, jakie są w oponach i tam przy każdym jakby elemencie będę mówił, co wpływa na co i jak to generalnie działa. Na początek pierwszy temat, czyli czy opona zwijana, czy drutowana. No tutaj nie będę mówił, jeżeli mówimy o segmencie opon do XC i maratonów, te opony mają się w miarę dobrze toczyć, w miarę być szybkie, dobrze się trzymać, nie ważyć też zbyt dużo, no to jedyną słuszną opcją są opony oczywiście zwijane, stąd w tym moim kiermaszu oponiarskim, który tutaj widzicie na stole, są tylko modele zwijane. No i oczywiście bądźmy nowocześni, generalnie do ścigania się w XC i maratonie, czy do jakiejś ambitnej nawet jazdy takiej rekreacyjnej, no stosujemy tubeless ready, więc opona tubeless ready i zwijana to jest taka norma. Jeżeli chodzi o rozmiary, tutaj też nie ma jakichś wielkich czarów. Teraz wiodąca szerokość to jest między 2,2 a 2,4 cala. Tak naprawdę najwięcej zawodników z czołówki używa opon pomiędzy 2,3 a 2,4 cala, ale powiedzmy, że ogólnie 2,2 do 2,4 to jest ok. Myślę, że osoby lekkie, osoby, które nie ważą zbyt dużo, mogą spokojnie mieć te szerokości trochę mniejsze. Osoby wysokie, ciężkie, tak jak ja na przykład, wolą mieć oponę szerszą, bo mają większy zapas takiego marginesu na jakieś dobijanie, mogą śmiało zejść z niższym ciśnieniem i osiągnąć ten, powiedzmy, dobry balans między komfortem a odpornością właśnie na uszkodzenia. No bo powiem Wam szczerze, jak ja sobie założę oponę 2,2 czy 2,1, to jest trochę mało, tak? Muszę dawać więcej powietrza, bo łatwo mi jest dobić. Także ponownie szerokość, chociaż nie do końca jest to tak, można powiedzieć, liniowo powiązane, ale szerokość też będzie dużo zależała od tego, jak jesteśmy zbudowani i jak jesteśmy ciężcy. Oczywiście jest też powiązana z warunkami, bo o ile na warunki suche i wszystkie takie przejściowe to 2,3, 2,4 cala jest super, to na głębokie błoto lepiej założyć coś węższego, 2,2, nawet 2,1, 2,0, można się pokusić o takie zejście na takie cienkie, wąskie opony. Chociaż jak się patrzy na Puchary Świata, to kolarze nie przesadzają. Jak jest błoto 2,2, to jest taka, bym powiedział, standardowa szerokość, a 2,3, 2,4, kiedy są wszystkie pozostałe warunki, ale też kiedy wybieracie opony, to pamiętajcie o tym, że ważny jest też tire clearance waszej ramy, bo o ile nowe, nowoczesne rowery do XC i maratonów mają miejsce na opony 2,4, to dużo starych ram nie pomieści więcej niż 2,25, 2,30, a nawet jeśli zmieści, to jest tak blisko już opona ramy, że mamy gwarancję, że ta rama się będzie wycierała, więc tutaj bądźcie jakby czujni przy wyborze, nie przesadźcie z szerokością, bo się może po prostu okazać, że wasz rower nie przyjmie tak szerokiej opony. Kolejnym tematem, na który patrzymy, jest oplot. Oplot, który wyraża się w TPI, czyli po prostu niciach na cal, thread per inch. I tak naprawdę takim standardem w oponach do XC i maratonów jest, tych zaawansowanych, oczywiście mówię modelach, jest oplot między 60 a 120 TPI, chociaż zdarzają się też opony, które mają bardziej gęsty oplot typu 180 TPI. Oczywiście mówię plus minus, tak, to nie jest tak, że każdy producent trzyma się jednej konkretnej wartości, natomiast jeżeli chodzi o oplot, to generalnie można sobie powiedzieć tak, że im on jest bardziej gęsty, tym jest lepiej, bo opona, która ma bardziej gęste te niteczki upchane koło siebie, ona jest bardziej elastyczna, Ona dużo lepiej się układa do terenu, czyli na przykład kiedy wjeżdżamy na kamień, to opona z gęstym oplotem, ona się wręcz dopasowuje do tego kamienia. Ta guma oblewa te korzenie, te kamienie, daje nam to dużo lepszą przyczepność, dużo lepsze takie poczucie w ogóle trasy, czucie roweru i to jest odczuwalne, to po prostu kiedy jeździmy na odpowiednio niskim ciśnieniu, czyli tym właściwym, no to czujemy, jak ta opona potrafi właśnie te przeszkody oplatać, więc im oplot jest wyższy, im jest gęstszy, tym lepiej. Po drugie, gęstszy oplot to też zwykle szybsze toczenie. Oczywiście nie tylko oplot wpływa na to, jak opona się dobrze toczy, ale im oplot jest wyższy, tym opona przeważnie ma niższe opory toczenia, co jest bardzo ważne, jeżeli mówimy o ściganiu. Mówi się też, chociaż ja bym tego nie łączył, że gęstszy oplot to lepsza odporność na przebicia, natomiast tutaj tak naprawdę bardziej bym wskazywał na to, że lepsza odporność na przebicia jest tam, gdzie po prostu jest też więcej gumy. Natomiast no, gdzieś tam badania, <laughs> można powiedzieć, że dowodzą, że również takie przebicie opony, która ma gęsty oplot, jest trudniejsze niż tej, co ma rzadki. Więc ten temat myślę, że mamy omówiony. Przechodzimy do bieżnika i tak naprawdę bieżnik jest super, super ważnym tematem. Tutaj wystawiłem akurat te opony, które miałem pod ręką, zdjęte teraz z rowerów ze swojej <laughs> piwniczki, że tak powiem. I tak naprawdę bieżnik to jest kolejny ważny temat, ale też trzeba go łączyć z naszymi umiejętnościami technicznymi, bo to, że na przykład Nino Schurter radzi sobie wszędzie na Aspenie, to nie znaczy, że my sobie tam wszędzie poradzimy. Ja na przykład tą oponę lubię, używam ją osobiście, zresztą w różnych rowerach i na różnych kołach, i na przednim, i na tylnym, chociaż nigdy w parze ich nie biorę, dwóch Aspenów, ale jest to opona, która dla mnie w błocie jest mało przewidywalna, ja jej nie lubię, a na przykład są zawodnicy, którzy mówią, że ona w błocie sobie dobrze radzi. Także no, to też zależy pewnie od tego, że ja jestem wysoki, ja jestem też ciężki. Mi do końca w terenie takim miękkim, nieprzewidywalnym ona nie leży, ale wiem, że wielu osobom leży. Więc jeżeli chodzi o bieżnik, no to tutaj nie ma zbyt wiele czarów, tak? Zawsze jest stała zasada, że im bieżnik jest niższy i bardziej gęsto upakowany, tym opona jest bardziej na suche warunki, lepiej się też toczy, a im bieżnik jest wyższy i klocki są rzadziej rozstawione, tym opona jest oczywiście bardziej pod błoto, pod luźne podłoża, ma się czym wgryzać ziemię. Tutaj fajnie to można zestawić na przykładach dwóch skrajnych. Schwalbe Thunderbird, opona, która ma super niski i super gęsty bieżniczek tutaj w tej centralnej części. Toczy się bardzo, bardzo lekko, jest bardzo szybką oponą, a na przykład tutaj mamy oponę już typowo na błoto. Zwróćcie uwagę, jak te klocki są od siebie daleko poodsuwane, plus jak są wysokie. No i ta opona naturalnie dobrze się wgryza w błoto, dobrze się wgryza w podłoże, we wszelkie takie jakieś miękkie gleby, a ta opona super się toczy i super się trzyma twardej, ubitej nawierzchni, no ale w błocie oczywiście nie ma prawa się trzymać, bo nie ma się czym tego błota złapać. I to jest takie fajne, bo można pokazać, jak te diametralnie inne są te opony i jak to będzie wpływało na przyczepność, ale Tak pokrótce chciałem Wam powiedzieć, że ja opony dobieram tak, że kiedyś patrzyłem bardziej na prędkość. Patrzyłem na to, że powiedzmy jest wyścig, no to szukam takiej opony, która da mi maksymalnie dużo szybkości i pozwoli gdzieś tam bezpiecznie w miarę i szybko zjechać z jazdy. Teraz patrzę na to trochę inaczej. Tylną oponę wciąż wybieram szybką, taką, żeby to toczenie gdzieś tam było wzięte pod uwagę, ale też nie przesadzam, a już szczególnie nie przesadzam z przodu, bo uważam, że jednak pewność jazdy, brak stresu w zakrętach, możliwość wyluzowania się, większego odpoczynku na zjazdach jest nie do przecenienia i tak naprawdę kiedy wyścig odbywa się na nawierzchniach zmiennych, gdzie jest też dużo jakiejś ściółki miękkiej, bywa trochę błota, to ja już wolę wziąć sobie coś agresywniejszego na przód i dać sobie więcej właśnie swobody w terenie, niż silić się właśnie na jechanie powiedzmy na jakiejś super szybkiej oponie i ślizganie się w każdym zakręcie, bo to tak naprawdę kosztuje też cenną siłę, te uważanie, koncentrowanie się na tym i tak dalej. Ale no tak, żeby to jakoś to uporządkować, wziąłem kilka popularnych modeli opon, które też pewnie znacie. No to taki ekstremalny <laughs> przykład to jest Schwalbe Furious Fred, opona o szmacianych ściankach, która się przebija dosłownie od wjechania na igły i na jakieś szyszki, ale jeżeli ktoś bezkompromisowo patrzy na ściganie, to specjalnie ją wziąłem, żeby pokazać, bo na tej oponie, pamiętam, Marek Galiński świętej pamięci jeździł Mistrzostwa Polski w cross country w Kielcach, no i dawał radę, tak? Jeździł normalnie na tej oponie z tyłu, bo ta opona faktycznie 330 gramów, super lekkie toczenie. Jak się założy te opony do górala, to góral jest szybszym rowerem niż nie jeden gravel, także to taki śmieszny przykład, ale faktycznie no to się nie nadaje do niczego więcej niż jakiegoś zastosowania w takim stylu, że ryzykujemy wszystko, być może dojedziemy do mety. Pokazałem, że ta opona istnieje, chociaż to jest parodia opon MTB, uważam. Ale bardzo fajnym przykładem opony, która jest super szybka, która naprawdę toczy się no niemalże jak opona gravelowa szybka, a jednocześnie jest gotowa na jazdę na trudnych trasach MTB, na maratonach MTB, to jest Schwalbe Thunderbird. W tej wersji to jest wersja akurat ze ścianką Snakeskin, czyli to jest Super Ground. To jest opona, która ma całkiem solidne boczne ścianki, całkiem sztywne te boczne ścianki też dzięki temu, ale odporne na przebicie oczywiście przede wszystkim. I ta opona sprawdza się w górach jako opona na tylne koło napędowa. Zwróćcie uwagę, ten środek, on oczywiście słabo hamuje, on nie trzyma się w ogóle, kiedy jest jakieś błoto, ale jest ekstremalnie szybki, a te boki są na tyle wysokie, że już naprawdę nieźle trzymają się w większości nawierzchni. I teraz jeżeli ktoś ma dobrą technikę jazdy, jeżeli ktoś dysponuje umiejętnościami pozwalającymi przeżyć na takiej oponie w trudnym terenie, to naprawdę, uwierzcie mi, te oszczędzone waty na podjeździe czuć. A jest taka zasada, że dobieramy rower w ogóle, czy hardtail, czy full, czy oponę, dobieramy pod te fragmenty, gdzie czujemy się najgorzej. Jeżeli tracimy zwykle na podjazdach, to warto ubrać swój rower tak, żeby na tych podjazdach zyskiwać. I to jest taki właśnie dobry przykład takiej opony, która pozwala zyskiwać w tych miejscach, gdzie nam jest ciężko, czyli najczęściej na podjazdach.
Ale żeby nie być gołosłownym, na tej oponie ściga się większość zawodników z teamu JBG2, zawodowej grupy kolarskiej MTB, jedynej polskiej zawodowej grupy kolarskiej, i oni naprawdę na masę ciężkich tras tej opony używają. Ja nieraz jak widziałem, jak oni sobie na tym radzą, albo gdzieś tam na jakichś treningach przed zawodami XC widziałem, na jakim błocie są w stanie na tej oponie jeździć, no to potwierdza, że to jest naprawdę skuteczna opona, ale żebyście mieli jakby tutaj jasność, to przy mega dobrej technice jazdy, bo generalnie dla większości z nas to jest po prostu fajna opona na wszelkiego rodzaju suche, szybkie warunki. Mogą to być kamienie, mogą to być korzenie, ale generalnie wtedy, kiedy jest sucho. Grupa dużo bardziej uniwersalnych opon to są opony z tego przedziału, czyli mam tutaj na przykład Jacka Rabbita dwójkę, Aspena, Bontragera XR2, czy taką fajną oponkę Bontrager Mont Saint N, to jest nowa opona w ofercie tego producenta. I one, choć wszystkie są z grupy opon uniwersalnych, takich, które nadają się na różne warunki, to różnią się mocno, bo na przykład te pierwsze dwie, czyli Aspen i Jackrabbit dwójka, no to to są opony, które nazwałbym je uniwersalnymi, ale dla osób, które ogarniają temat techniki jazdy i jednak przeważnie na trasy bardzo suche, a już te dwie opony, mimo że te bieżniki są też uniwersalne, też gęste, też szybkie, to już są dużo bardziej oponami pozwalającymi poradzić sobie w błocie. I tak naprawdę ja tutaj nie będę tego opowiadał, co z tymi oponami jest, jak one jeżdżą, bo to nie o to chodzi w tym materiale, ale tak, żeby Wam powiedzieć, że kiedy wybieracie oponę, no to na przykład nie mówcie komuś, kto mieszka w Beskidach, że Thunderbird albo Renegade to jest idealna opona, no bo tamte opony są po prostu za słabe i zbyt kiepską mają przyczepność. Tam takie minimum, no to jest powiedzmy ten Aspen na przykład, tak, czy ten Jackrabbit. A z kolei, kiedy mówimy o prawdziwym górskim błocie, no to taki Aspen się nie sprawdzi. Ale jeżeli mówimy o błocie na wyścigu, który jest w Wielkopolsce, albo na Dolnym Śląsku jakiś płaski wyścig, albo gdzieś na Mazowszu, no to taki Aspen sobie poradzi w błocie, ale kiedy mówimy o błocie takim prawdziwym, wiecie, beskidzkim, gliniastym, no to na tej oponie się zabijemy. I właśnie o to chodzi, żeby rozumieć jakby, gdzie są jakie warunki, gdzie są jakie podłoża i do tych warunków umieć opony wybrać. Tutaj na koniec jeszcze postawiłem takie dwie opony bardziej agresywne. To jest CST Camber, opona, która rzeczywiście, no bieżnik ma wciąż dość uniwersalny i szybki, ale już wyraźnie bardziej rzadko rozstawiony i ona sobie fajnie radzi w błocie. No a tutaj już ekstrema, bardzo błotna opona, coś, co się zakłada tylko na warunki naprawdę, no po prostu <laughs> ekstremalne, tak jak powiedziałem, kiedy deszcz pada non-stop i jest maksymalny syf. To nic innego niż taki rzadki klocek wysoki nam nie pomoże i to na pewno nie jest żadna uniwersalna i dobra opona, tylko to jest opona na konkretne warunki. Chciałem tak o tym ogólnie powiedzieć, żebyście zobaczyli tak na przykładach, kiedy te opony Wam pokazuję, czym one się różnią, jakie te bieżniki są, no bo mówię, dla mnie taki uniwersalny zestaw na przykład to może być powiedzmy to na tył, albo to na tył, a na przód jakiś Racing Grey, albo na przykład ten Camber na przód, a na tył ten CST Jackrabbit 2 i to jest zestaw, który ja uznam za uniwersalny, który mi będzie pasował, ale Jak właśnie czytam gdzieś tam na komentarzach, że Renegade w wersji S-Works na tył jest super, no to on jest super na Wielkopolskę, na Mazowsze, ale nie jest super w Beskidy i o tym trzeba właśnie rozumieć. O bieżniku się rozgadałem, więc przechodzę do mieszanki gumowej. To jest nie mniej ważny temat, bo tak naprawdę każda dobra opona ma mieszankę dwu-, trzyskładnikową, a nie jednoskładnikową, tak jak opony tanie. I to z reguły wygląda tak, że najtwardsza mieszanka jest na samym dole, ona jest jakby tą podstawą opony. Potem na bieżniku mamy mieszankę, która jest bardziej miękka, ale wciąż twarda tutaj na środku, żeby ta opona się lekko toczyła i też wolniej ścierała, a same boki, boczne klocki opony, one są z bardziej miękkiej mieszanki, po to, żeby ta opona się fajnie trzymała zakrętów. I po tym też poznacie dobre właśnie opony, że one mają mieszankę, która jest dwu-, trzyskładnikowa. O tym warto pamiętać, kiedy się kupuje opony po prostu, że to jest jakby składowa dobrych opon. No ale jest też wiele innych ważnych kwestii, na przykład to, ile mamy gumy jakby tutaj wlanej do tej opony, jak grube są ścianki dzięki temu, albo czy ścianki są wzmocnione jakąś wkładką. Na przykład tutaj mamy w Maxisie wkładkę Exo Protection, która właśnie wzmacnia oponę. I to jest bardzo ważne, bo na przykład taki Schwalbe, o tym już mówiłem wcześniej, no to to jest papier, tak? To jest ścianka, która ma tak niewiele gumy, że oplot wręcz wystaje przez tą ściankę, przez tą gumę i ta opona no, nie jest odporna w ogóle na przecięcia. A na przykład ten Thunderbird, kiedy ma wkładkę Snakeskin tutaj w środku, no to on jest dużo bardziej odporny na przecięcia, te ścianki są dużo bardziej odporne na przecięcia i to jest bardzo ważne, że ta ilość gumy plus obecność bądź brak wkładki w oponie bardzo dużo zmienia w tym, jak opona będzie odporna na przebicia. No i oczywiście tutaj ponownie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli lekkie osoby, osoby jeżdżące w łatwym terenie mogą mieć tą oponę mało wzmocnioną z cienką ścianką. Osoby ciężkie, osoby jeżdżące w trudnym terenie, w górskim terenie, po kamieniach muszą mieć ściankę, która jest gruba, która ma wkładkę antyprzebiciową, bo prędzej czy później będzie opona przecięta. Inaczej, nawet te opony, <laughs> które są wzmocnione, są podatne na defekty, bo tutaj wciąż mówimy o bardzo lekkich oponach, ale generalnie no to już chyba powiedziałem, że nie ma czegoś takiego, że pojedziemy w góry na oponę, która jest szmatą na ściance i damy sobie radę, bo prędzej czy później po prostu ją rozetniemy. Ważna sprawa jeszcze jest związana, na koniec o tym powiem, czyli sztywność ścianek. To znaczy im opona ma grubszą tą ściankę boczną, więcej jest tam gumy nalane, plus jest tam jakaś wkładka bądź jej nie ma, tym opona ma sztywniejszą budowę. I teraz to jest bardzo ważne, żeby to rozumieć, że osoby, które są lekkie, One będą preferowały opony, które mają właśnie te ścianki cienkie, ścianki bardzo elastyczne, ale osoby ciężkie, takie jak ja na przykład, które ważą pod 90 kg, one muszą mieć ściankę, która jest gruba, dlatego że ścianka zbyt cienka, ona będzie się wyginała przy każdym lądowaniu dropa, przy każdym najechaniu na jakieś kamienie zbyt agresywnie. Nawet jest taki temat, że opony, które są szmaciane, które mają te ścianki bardzo cienkie, one nie pozwalają zejść zbyt nisko z ciśnieniem, bo po prostu te opony się wręcz poddają wtedy, kiedy mają mało powietrza. A tutaj jest taki przykład, powiedzmy ten camber od CST, czy nie wiem, no ten camber jest akurat fajnym przykładem, bo pamiętam, że na tej oponie robiliśmy taki test, jakie ciśnienie w oponach MTB. To jest opona, która ma na tyle sztywne ścianki boczne, że można śmiało schodzić niżej z ciśnieniem. No i to jest właśnie fajne. I o tym trzeba też pamiętać, że jakby to jest mocno powiązane, jaka jest ta ścianka, jak ona jest elastyczna, z wagą ridera. Powiedzmy osoby lekkie, kobiety, juniorzy, super odchudzeni mężczyźni, niscy mogą używać opon, które mają bardzo miękkie, cienkie ścianki. Osoby cięższe, mające agresywniejszy styl jazdy, lubiące jeździć na bardzo niskim ciśnieniu, one potrzebują ścianki, która jest sztywniejsza, która jest grubsza, która jest mniej podatna na jakieś tam uszkodzenia i w ogóle wyginanie. To jest fajny przykład, ta opona od Bontragera. To jest nowoczesna opona do XC. Ona waży 800 gramów. <laughs> Słuchajcie, dużo, no nie? Ale naprawdę ma taką budowę, tak sztywną, tak grubą, ma tyle gumy, że na tej oponie można atakować na zjeździe. Na tej oponie można naprawdę szaleć, a nie zastanawiać się, którędy pojadę, żeby nie złapać kapcia. A to jest właśnie przykład opony, na której można się nie obawiać i na trochę więcej sobie pozwolić. I to jest bardzo ważne, żeby rozumieć, jaki mamy styl jazdy, jakie mamy potrzeby, jakie są nasze trasy i wybrać opony właśnie pod ten typ zastosowania. No i zawsze będziemy ważyli, tak? Zawsze wybierając te opony na zawody, mając tutaj taki, powiedzmy, jakiś swój wybór, musimy się zastanowić, czy prędkość, czy przyczepność, czy niska masa, czy odporność na przebicia, no bo tak naprawdę nie ma jednej opony, która spełnia te wszystkie rzeczy, tylko zawsze my musimy sobie wybrać pod naszą wagę, pod nasze trasy, umiejętności i potrzeby daną oponę. No i cóż, no myślę, że już wszystko <laughs> powiedziałem, co chciałem. W sensie ten temat mocno gdzieś tam zgłębiłem i dużo o tych oponach powiedziałem. Ja Wam tylko powiem od siebie, że na przykład w zeszłym sezonie przejechałem chyba ze 20 wyścigów i tak naprawdę najczęściej jeździłem na oponach typu Jackrabbit 2 z tyłu albo ten Bontrager. To może powiem o jakich warunkach. Kiedy było sucho i szybko, z tyłu miałem albo tego Thunderbirda, albo Renegade'a od Speca. Używałem też Jackrabbita 2 Pro na tył. Przez chwilę używałem też na tył Aspena, czyli raczej brałem opony, które są dosyć szybkie, ale na koniec sezonu też sporo przejechałem na tej oponie Bontrager Mont Saint N, która jest wyraźnie agresywniejsza i też na więcej pozwala w kontekście zjeżdżania. Z kolei z przodu najczęściej brałem coś, co jest agresywniejsze od tego i przeważnie był to Spec Fast track, a nawet zdarzał się ground control. I teraz dla mnie to jest akurat fajny wybór, tak jak powiedziałem, bo ja uważam, że przednia opona musi dawać mi tą pewność, tą przyczepność, a tylna musi być kompromisem między szybkością a przyczepnością, ale uwaga, no ja jeździłem głównie gdzieś jakieś wyścigi górskie, trafiały się jakieś wyścigi XC, trochę wyścigów też takich łatwiejszych, ale generalnie wszędzie potrzebowałem czegoś, co daje mi przyczepność. A gdybym się ścigał na przykład w wyścigach typu Mazowia, typu jakieś tam solidy, typu kaczmarki, to pewnie miałbym cały czas Thunderbirda z tyłu i coś delikatnie agresywniejszego z przodu. I tak jak powiedziałem, już nie będę tego powtarzał, niech każdy z Was po prostu traktuje ten temat tak, że opona może być dobra dla danej osoby, a dla innej nie będzie dobra i wybierając opony, wybieramy po prostu to, co pasuje do naszego stylu jazdy, naszej masy, naszych umiejętności i naszych tras. Czekam na komentarze od Was, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Fajnie byłoby o tym wszystkim podyskutować, także komentujcie, zostawiajcie łapki w górze, jeżeli Wam się podobało oraz subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.